Ole armata. Poszedł. Metrówa. Ja pierdzielę. Ole armata. Poszedł. Metrówa. O Jezu, poszła metrówa, nie? Poszła metrówa, a chociaż to widzieliście, nie? Ja pierdzielę. A. Spadł szczupaczek przed chwilą, ale teraz okoń zapierdzielił. Siedzi ryba. Ładna, ładna. Żeby tylko nie spadła. Aj, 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 aj. Uuu, ale ciągnie. Ale ciągnie. Aj, zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie na to. Metrówa mi spadła, ale tu jest taka ryba około 90. Jest. Zobaczcie, jak zapięty. Rybka równo 90. Wypuszczamy. Już, już, już się wyrywa. Już się wyrywa. No dobra, wkładamy kamerę pod wodę. Ja pierdzielę. Większa ryba spadła, metróweczka. Chodziłem cały, dygotałem. Taki podjarany byłem. Trochę zawiedzony, że mi spadła. A tu wyjechała taka 90 na pocieszenie. Równo 90, elegancko. Idę jeszcze, idę jeszcze godzinę, miałem wrócić, ale już teraz to już jak już będę miał przerąbane. Jak już mieć przerąbane, to już mieć po całości użony. Dobra, dobra mordy, fajna 90. Lecę dalej, lecę dalej. Znowu ten jerk od Tomasza Ineczka. Srebrnawo-niebieskawy. O Jezus!
O, mordeczki, teraz was zapraszam na krótki przerywnik z zawodów. Byliśmy z Maciejem na zawodach. Naprawdę był ogień, petarda. W ogóle nie da się tego opisać. Henryk Sienkiewicz napisał trylogię, ale tu by kartek zbrakło, to co tam się działo. Naprawdę zapraszam was. Oczywiście nie będzie to pokazane, tak jak wszyscy pokazują jakieś czytanie miejsc, jakieś nudy. Ja to wszystko wam pokażę od tyłu, od kuchni, w przenośni i dosłownie naprawdę był ogień, działo się. W ogóle nie wiem, czy dobrze, że ja wam to pokazuję, ale co tam, jak chcecie, żeby było urwanie głowy, zapraszam, zapraszam! Mordy, my jedziemy powoli, nie? Ale drugiej stronie to ja w ogóle nie zazdroszczę. Jedziemy już godzinę, jeszcze chyba 2 godziny, jeszcze prom, jeszcze tamto, naprawdę oglądacie film, będzie warto, będzie ogień. Patrzcie, bez alkoholu.
Ale w wodzie!
Kolega nam mówi, że te bicki idą tak po piwie.
W wodzie, tak.
Magda zaczyna pić, mówię to do żony, zaczyna pić alkohol. Bicki będą duże.
Chciałeś gofra.
Gofry, alkohol, whisky, bimber, wina, wszystko, u nas jest wszystko, co chcecie. Oczywiście pozdrowienia dla wszystkich dobrych mordek z tych zawodów. Naprawdę nie będę wymieniał tam po imieniu, nazwisku, bo nas było tyle osób, taki klimat, że po prostu petarda, z każdym gadałem normalnie, Jezus, bez łażenia w dupę. Wszyscy stworzyli taki klimat, że po prostu ogień, ogień. No i oczywiście szczególne pozdrowienia dla prezesa Jaro, prezes, pozdro dla ciebie. Oczywiście nie mylić z Jarosławem, z prezesem z polityki. Pozdrowienia dla prezesa naszego koła, Jaro, pozdro.
Pozdrowienia dla braciszka z Irlandii.
No widzisz.
Uwaga, uwaga. Może byśmy się tak coś napili. Owszem, owszem, w każdej chwili. Całodobowy chleb monopolowy.
Dziękuję bardzo.
Półtora godziny samochodem, 40 minut teraz z buta. Dwie torby wielkie, jakbym szedł z supermarketu. W jednej mam śpiochy, wodery, w drugiej buty do brodzenia. Także jest kawał drogi. Półtorej godziny samochodem, 40 minut drogi z buta. To jak widzicie, jak dyszę, forma jest po drinkach i po browarach. Ale nic, idziemy, będziemy łowić. Nara mordelo. No, już może być ładny. Ależ łopata, ależ łopata, ale bambaryła. Całego jerka zastał. Jerk Romana Wiatra znowu. Zobaczcie, zobaczcie, co robi, zobaczcie, co robi. Ale ma dziób. Zobaczcie, co za bambaryła. Co za bambaryła. Ale koczkodan. Ja pierdzielę. Ale skacze. O, do podbieraka się nie mieści. W las. Zobaczcie na to. Ja pierdzielę. Zobaczcie, tu ogon ma, a tu łeb. Ja cię nie mogę. Rybka 99. Poszedł elegancko, dotleniłem go trochę. Naprawdę piękna ryba, 99. O Jezus, emocje jak rosną, warto jechać, naprawdę wam mówiłem. Zmiana na jerka od Romana Wiatra i przypierdzielił. I o to chodzi w wędkarstwie, trzeba się tym cieszyć. Elo, elo! Poszedł, poszedł. Przypierdzielił na jerka od Tomasza Miernika. Już taki nawet sporawy ten jerk. Naprawdę tu nie wiesz, co ci przypierdzieli, czy duży szczupak, czy dziki piękny pstrąg, czy wielki okoń. Naprawdę petarda, fajnie odpłynął, nie wiem, czy widzieliście. O Jezus, cieszę się, cieszę się. Ja się nawet cieszę z tego konia. Dobra, lecę dalej, lecę dalej, bo żona czeka z tym podpisem. Bo jeszcze mam 3 godziny i żonie obiecałem, że wrócę na 12, a jak nie wrócę, to będzie rozwód, papiery już są podpisane, jak nie wrócę, żona powiedziała, że jak nie wrócę na 12, to podpisuję papier i będzie rozwód, także muszę wrócić na las, padam, elo, elo.
Nasza łódź zwodowana, zobaczcie, jakie warunki, nie? Wieje przeokrutnie, ale lecimy, nie ma ziewania, nie ma ziewania. Tylko my i jezioro, dzikie w górach, to petarda, petarda, pełno zatok, naprawdę. Tylko mamy wiosło, zobaczymy, czy damy radę. Ale nie ma ziewania, nie poddawamy się, jedziemy. Silnik dwusuw! Dwusuwowy! Ale dajemy radę! Żaden wiatr nie zatrzyma!